I'm happy. I'm very proud for my player, for my team, for my staff, because not easy in the second year in a row in the final. Uh, I'm very happy today, and uh, we now we prepare for uh, this two important match, the, the last two match this season.
Tak, to były e, dwa spotkania zdecydowanie wygrane e, w sześciu setach. E, także jesteśmy dobrze przygotowani e, na ten moment, na ten najważniejszy moment tego sezonu. E, no i jesteśmy w finale, to jest najważniejsze, bardzo się cieszymy z tego, ale nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa.
Yeah, yeah, I'm, I'm proud. Uh, they they played two matches really, really well. three zero, three zero, it's better than we expected, so I'm really happy.
No na pewno Jastrzębski, Jastrzębski Węgiel w tym roku to taka mała niespodzianka, można powiedzieć. Bardzo dobrze grali w sezonie zasadniczym. Na pewno spodziewaliśmy się cięższej przeprawy, ale bardzo ciężko trenowaliśmy przez te ostatnie tygodnie przed playoffami. Ciężko się przygotowywaliśmy do tych spotkań i, i myślę, że pokazaliśmy naszą najlepszą, no może prawie najlepszą siatkówkę. Dlatego też Jastrzębskiemu nie pozwoliliśmy zagrać tego, co, co, co prezentowali w sezonie zasadniczym.
Well, it's it's always difficult when you're injured, but it, I'm happy that every, everything's going well, and it's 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 good that they win. It's we're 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 happy, we're happy, and even me, even if I'm uh, injured.
Ja myślę, że tutaj to wszystko rozegrało się w pierwszym secie, który, który w pierwszym meczu w Jastrzębiu. To był set naprawdę bardzo zażarty, że tak powiem, bardzo wyrównany i, i to my wygraliśmy tego seta w końcówce, gdzie, gdzie był moment, że przegrywaliśmy i po tym secie widać, że coś w Jastrzębiu zgasło, a my z kolei umocniliśmy się na, na, na swoich pozycjach i, i wykorzystaliśmy tą chwilę, tą chwilę załamania, że tak powiem, Jastrzębia. No i dalej już, że tak powiem, byliśmy jak, nie wiem do czego to porównać, bo może jak rekin, że jak poczuliśmy krew, to już, to już dopięliśmy swego do końca.
No Jastrzębski ma to do siebie, że właśnie bardzo dobrze rozpoczyna swoje spotkania. Tak samo było zresztą w Jastrzębiu w tym pierwszym meczu półfinałowym. My o tym wiedzieliśmy dobrze, musieliśmy przeczekać ten moment ich natarcia, spokojnie zagrać swoje i, i udało nam się dosyć szybko odrobić tą stratę, wyjść na prowadzenie i, i później już kontrolowaliśmy przez cały czas przebieg spotkania.
To raczej my troszeczkę na początku popełniliśmy błędy, których no, nie powinno nam się zdarzyć. Troszkę może e, wiadomo, jak są takie rangi mecze, każdy chce dać z siebie wszystko, każdy chce wejść dosyć mocno i czasami jak gdy się za bardzo chce, to właśnie wychodzą takie początki, jak, jak wyszły, ale na szczęście bardzo szybko zareagowaliśmy, to jest, to jest też bardzo ważne w naszym, w naszym zespole. E, szybka reakcja, doprowadzenie do remisu i później już odejście, e, no i wygranie kolejnych setów.
Yy, oczywiście Kevin bardzo ważny zawodnik w naszym zespole w tych dwóch sezonach. Yy, ale tak jak już nawet trener Oskar Kaczmarczyk wspominał nieraz, że, że ten skład był budowany w taki sposób, yy, żeby właśnie w takich sytuacjach yy, mógł ktoś wejść i, i na tym samym poziomie co Kevin, czy ktokolwiek inny, który by dostał kontuzji z zawodników, wejść i zagrać na bardzo wysokim poziomie. I brawa dla Rafała Buszka, bo naprawdę bardzo, bardzo dobre spotkania, nie tylko teraz, ale i wcześniej, także myślę, że braku Kevina nikt nie odczuwa.
Yeah, I'm, well, I'm back in Poland to, to support the team. I'm, I'm still part of the team, so I wanna uh, help in any way I can.
No chyba wydaje mi się, że pokazaliśmy, że jesteśmy dobrze przygotowani, e, aczkolwiek musimy jeszcze e, pamiętać o tym, co mamy za sobą, e, jaki, jaki sezon dość ciężki mamy za sobą. E, do tego niestety no, trafiają się nam urazy, e, z którymi musimy się zmagać. E, no ale mm, nie patrzymy na to, staramy się wykorzystać e, tych wszystkich graczy, których mamy do, dys- do dyspozycji, e, dobrze przeprowadzić trening, dobrze się przygotować, tak żeby e, pokazać, mam nadzieję, jeszcze wyższą formę niż w tych dwóch spotkaniach.
Uh, what's important, I think, is that we play the same way as we did the last two matches. We receive well, we serve well, block well, defense, everything goes well. So if we keep playing like this, we for sure we, we will win. But it's gonna be, no matter what, it's gonna be really hard.
E, Czekamy na pewno na wygraną Rzeszów-Bełchatów. E, Myślę, że e, jeżeli wygra Bełchatów, e, to mecz mm, będzie jeden dzień później, więc e, na pewno będziemy mogli liczyć na pół dnia, może jeden dzień wolnego więcej.
Uh, it's a, it's I can't really compare, but it's for sure we're the, we're doing really well too. So I hope we win like last year. It's, it will be fun.
Not is important. It's important ZAKSA in final. After uh, sure arrive one good, <laughs> one good, uh, good uh, team. Sure, good strong team. Bye, bye.